Jeżeli szukasz dobrego odpowiednika zapachu Thierry Mugler A*Men, to się chyba tak czyta. Każdy wie, o który perfum chodzi. O ten słodki, który kosztuje z reguły dwieście pięćdziesiąt złotych. To ten zapach jest jak najbardziej super odpowiednikiem. Trzyma około czterech godzin na skórze, no może trzech. Trzeba co jakiś czas powtarzać. Opakowania nie mam, bo wyrzuciłem. E, ale to jest ta stara edycja. Kupcie tą starą edycję, bo ta nowsza podobno jest gorsza. Tak mi przynajmniej sprzedawca mówił. Jego się otwiera w ten sposób. No i atomizer nie jest może najlepszy. Psika jakby nie mógł. Ale nawet nie o to chodzi, jak on psika. Wyobraźcie sobie, że faktycznie czuć w nim to, co w Muglerze, czyli ten miód, karmel, mleko, wanilię, trochę kawy, piżmo. Wszystkie te składniki ma też Mugler. To jest wysoko ceniony zapach, jeżeli chodzi o odpowiedni-, odpowiednik do trzydziestu złotych. Będę innego dnia, jeszcze dopiero czekam, kręcił też odpowiednik Thierry'ego Muglera, który się nazywa Animale Animale. W sumie tamten zapach to jest pierwszy, potem był Mugler, z tego co pamiętam. Więc dam swoje wrażenia później. Lamis wyprodukował też nowszą wersję tego. To się troszeczkę inaczej nazywa. Nie pamiętam do końca nazwy, ale jest według opinii tego sprzedawcy, który no całkiem dobrze się zna, jest gorszy niż ten. Więc kupujcie ten zapach. Dzięki za uwagę.